Co zrobić, kiedy Bóg Cię prześladuje? Czy myślałeś kiedyś o tym, że Bóg może prześladować? Mnie prześladował bardzo często i wiele osób mo- może Ci opowiedzieć o, ty- o tym, jak Pan Bóg, jak mu na czymś zależy, prześladuje swoje dzieci. I prześladuje wtedy, kiedy chce uczynić w naszym życiu coś dobrego. Opowiem Ci historię pewnej kobiety, e, która była już mm, w śred... no, jak to powiedzieć, żeby nie urazić. Nie była w zaawansowanym wieku, ale była już dojrzałą kobietą i nie na wszystko miała siły. E, miała już dorosłe dzieci, wychowała je bardzo dobrze. E, I pewne, pewnego dnia zadzwoniła do niej jej córka i mówi: słuchaj mamo, ja muszę przemyśleć wiele rzeczy, ja chciałabym pójść na jakąś pielgrzymkę. I tak mi przyszło do głowy, że poszłabym do Santiago, poszłabym na Camino de Santiago. To jest taka bardzo fajna pielgrzymka, mówiono mi, że tak się idzie w ciszy, że to jest bardzo fajne, że to bardzo pomaga wewnętrznie, że Pan Bóg tam bardzo działa, ale wiesz co, ja chciałabym pójść z jakąś zaufaną osobą. Czy mogłabyś pójść ze mną? Naprawdę proszę cię, bo ja z nikim innym nie, nie pójdę, tylko z tobą, ty mnie znasz, ja przy tobie mogę milczeć i tak dalej, i tak dalej. I ja muszę wiele rzeczy przemyśleć i ty na pewno mi pomożesz. No i ta mama mówi, no nie wiem, wiesz, no ja już nie czuję się na siłach, no nic, pomyślę, jeśli Pan Bóg zechce, to pójdziemy, nie martw się. I tak to powiedziała, tak żeby troszkę uspokoić córkę, bo nigdy nie wyobrażała sobie, że ona może pójść na pieszą pielgrzymkę i że może iść tydzień, dwa, trzy w jakiejś tam intencji i że może towarzyszyć swojej córce. I słuchajcie, i tak mówi, zadała Panu Bogu pytanie, Panie Boże, czy, czy Ty tego chcesz? Ale tak sobie wewnątrz myślała, na pewno Pan Bóg tego nie chce. I nagle <laughs> zaczęły się dziać różne rzeczy w jej życiu. Następnego dnia wsiada do samochodu, włącza radio, żeby jechać do pracy. No i jedzie, jedzie, jedzie i nagle w radiu zaczynają mówić o pielgrzymce do Santiago, do Santiago, jakie są piękne widoki, nie? Ile osób już do tego doświadczyło, jakie są świadectwa. Mówi, o, pielgrzymka do Santiago, no nic, no nic, wysłuchała, wysłuchała, wyłączyła, nic, jedzie dalej, nie? Przyjeżdża do pracy i akurat tego dnia w pracy jeden, drugi, trzeci, wszyscy zaczynają mówić o pielgrzymce do Santiago. Ja byłem, ja nie byłem. Boże, co się dzieje? Co się dzieje? O co w tym chodzi? Wraca do domu, siada, siada z mężem do obiadu, mąż wyciąga gazetę i nagle na, na tej stronie pielgrzymka do Santiago. <laughs> Włączają telewizję i nagle zdjęcia z Santiago. Ona mówi, Boże, co się dzieje? Panie Boże, czy Ty mnie prześladujesz? Poszła chwilę na modlitwę i zorientowała się, że Pan Bóg ją prześladował po to, żeby jej powiedzieć, że ta pielgrzymka będzie ogromnym dobrem dla niej i dla jej córki. Wzięła telefon, zadzwoniła i powiedziała: córko, Pan Bóg chce, żebyśmy poszły do Santiago. Kup nam bilety, przygotuj wszystko, idziemy. Pan Bóg działa i prześladuje. I kiedy cię czymś prześladuje, zastanów się, czego może pragnąć.